Dwudziesty, dwudziesty nas szokował gdzieś daleko, w Chinach się wyhodował na początku spokojnie. Nikt nie wierzył, a jak przyszedł, to panikę szerzył. PiS jak najszybciej chciał zrobić wybory, zanim z gospodarki nie zrobili obory. Rząd drukował karty jak leci. Kasę i karty wyjebał do śmieci. Nie pytaj o imię, gdy walczą z cieniem. Wpłać parę złotych na walkę z cierpieniem. Nie pytaj o nią, znasz ją doskonale. Nie pytaj, co tobie da, lecz ile wpłacić możesz dla niej. Polityka ci nie dotyczy? Mówisz z przekonaniem, ale twoje zdrowie przegrywa z promowaniem jednej partii dyktatora za biurkiem. Nie głosuj na PiS, tylko wpłać na zbiórkę. Się pomaga, wpłacajcie na zbiórkę. To był Hot szesnaście Challenge dwa. Dzięki Emiliano za nominację. A tym samym ja nominuję Iwonę Augustyńską, Jakuba Batoga i najlepszego trójmiejskiego rapera Eriko de Coco, Eryka Szlachetkę. Pozdro, peace.